Dotarłeś aż tutaj nie por przypadek. To, co za chwilę zostanie ujawnione, ma moc zburzenia starych schematów, które być może w ciszy rządzą twoim życiem. Zauważyłeś kiedyś, że to właśnie ci, którzy najwięcej modlą się, którzy szczerze kochają Boga i starają się czynić dobro, są najczęściej wystawiani na ciężkie próby. Tymczasem ludzie, którzy ignorują duchowość, którzy kłamią, manipulują i kierują się egoizmem, zdają się odnosić sukcesy bez najmniejszego wysiłku. Dlaczego ci, którzy idą drogą światła, tak bardzo cierpią, podczas gdy ci, którzy odwracają się od prawdy, żyją, jakby ciągle świętowali? Zastanów się. Pomyśl o osobie, która postępuje uczciwie, która kocha Boga, modli się, czyta słowo i pomaga innym. Czy właśnie ta osoba nie zmaga się z najcięższymi walkami? Czy nie wydaje się, że im bardziej ktoś stara się czynić dobro, tym bardziej jest spychany na margines życia, jakby nie było dla niego miejsca w tym świecie? Jakby istniało niewidzialne prawo, im bliżej jesteś Boga, tym bardziej świat chce cię wykluczyć. Im bardziej szukasz prawdy, tym więcej drzwi się przed tobą zamyka. Czy to w ogóle ma sens? Jeśli Bóg jest miłością, to dlaczego Jego najwierniejsi słudzy przechodzą przez najtrudniejsze ścieżki? Odpowiedź może być zupełnie inna, niż kiedykolwiek przypuszczałeś. A co, jeśli to, co nazywasz porzuceniem, w rzeczywistości jest ochroną? A co, jeśli ta bolesna samotność to ręka samego Stwórcy, który odsuwa cię od zgiełku świata, abyś mógł usłyszeć Jego głos z absolutną klarownością? Jeśli czujesz w sercu, że zostałeś wybrany do czegoś wyjątkowego, napisz w komentarzu: Bóg wybrał mnie do czegoś wyjątkowego. Chcę zobaczyć, kto jeszcze czuje to ciche, wewnętrzne wołanie, to żarzące się światło, które pali się nawet wtedy, gdy nikt inny go nie dostrzega. Równolegle do naszej codzienności toczy się niewidzialna rzeczywistość. Delikatna, ale bezlitosna wojna duchowa trwa nieprzerwanie od chwili, gdy po raz pierwszy zaczerpnąłeś oddech. Świat próbował ci wmówić, że sens życia to sława, bogactwo, uznanie, sukces. Ale co, jeśli to wszystko to tylko starannie skonstruowana iluzja, mająca cię odciągnąć od tego, co naprawdę ważne? Gdy ktoś budzi się duchowo, coś głęboko się zmienia. Taka osoba nie potrafi już dłużej znosić kłamstw przebranych za prawdę. Nie bierze udziału w pustych grach społecznych, nie walczy o dominację ego, nie wchodzi w rozmowy bez duszy. Jej oczy widzą coś, czego inni nie chcą zobaczyć. I właśnie wtedy zaczyna się prawdziwe oddzielenie. Przyjaciele znikają. Rodzina zaczyna krytykować. Praca staje się polem ciągłej oceny. Dlaczego tak się dzieje? Bo twoja prawda obnaża kłamstwo innych. Twoje światło pokazuje ciemność, którą wielu woli ukrywać. Wyobraź sobie przyjęcie, na którym wszyscy piją mętną wodę i udają, że to szampan. Śmieją się, tańczą, żyją w złudzeniu. Wchodzisz i mówisz, to nie jest szampan, to brudna woda.
Jak myślisz, co się wtedy stanie? Wyrzucą cię z tej imprezy. Bo nikt nie chce, by skonfrontowano go z prawdą. Większość ludzi woli wygodę kłamstwa niż ból koniecznej zmiany. Wybrany to ten, który odmawia picia brudnej wody. To ktoś, kto otwiera oczy, nawet jeśli kosztuje go to chwilowy spokój. A kiedy raz zobaczysz, nie da się już odwrócić wzroku. Nie da się udawać, że nie widziałeś. Nie potrafisz już brać udziału w pustych rywalizacjach, w iluzjach próżności, w społecznych grach pozorów. I to sprawia, że wielu się od ciebie oddala. Ale to nie dlatego, że jesteś dziwny. To dlatego, że się obudziłeś. A ten, kto się przebudził, przeszkadza tym, którzy nadal śpią. Izolacja wybranych nie jest tylko emocjonalna. Jej korzenie sięgają głębokich warstw duchowości. Zaczynasz słyszeć to, czego inni nie słyszą. Czujesz to, czego nikt nie zauważa. Widzisz ból w oczach tych, którzy twierdzą, że są szczęśliwi. To tak, jakby w tobie została aktywowana duchowa antena. I teraz, nawet w ciszy, odbierasz ukryte prawdy. To dar, ale też ciężar. Bo niesiesz coś więcej niż tylko swoje cierpienia. Nosisz w sobie lęk całego zagubionego świata. Czujesz rany wspólnej duszy ludzkości. Dostrzegasz nędzę ukrytą za sztucznymi uśmiechami. To jeszcze bardziej cię izoluje. Bo gdy próbujesz podzielić się tym, co czujesz, nikt nie rozumie. Gdy ostrzegasz, mówią, że przesadzasz. Gdy chcesz pomóc, odrzucają cię. Właśnie dlatego Bóg musi cię odseparować. Nie po to, by cię ukarać, ale po to, by cię ocalić. Gdybyś pozostał pośród tłumu, nie usłyszałbyś jego szeptu. Gdyby wszyscy cię akceptowali, być może nigdy nie szukałbyś tej najważniejszej akceptacji, Bożej. A gdybyś miał wszystko, czego pragniesz, może nigdy nie odkryłbyś, co naprawdę ma wartość. To w samotności Bóg szepcze. To w odrzuceniu się objawia. To w stracie tworzy nowe fundamenty. Pamiętaj o Mojżeszu, który spędził 40 lat w odosobnieniu na pustyni, zanim poprowadził naród. Pamiętaj o Jezusie, który przez 40 dni przebywał na pustkowiu, zanim przemienił świat. Pamiętaj o Paul, który przez 3 lata milczał w Arabii, zanim zaniósł Ewangelię narodom. Ten czas ciszy, bólu i zagubienia nie jest karą. To jest przygotowanie. Ale tylko nieliczni wytrzymują ten proces. Nieliczni znoszą tę nieobecność, ciężar i poczucie bycia na uboczu. Wielu rezygnuje. Wracają na imprezę. Znów piją brudną wodę. Udają, że wierzą w system, by nie czuć się samotnie. Ale ci, którzy wytrwają, ci, którzy się poddają, odnajdują klucz do przemiany. Odkrywają, że prawdziwy bunt to robienie dokładnie odwrotnie niż podpowiada ból. Ból krzyczy, walcz o akceptację. Ale duchowy buntownik mówi, zachowaj spokój. Bóg cię podtrzyma.
Ból każe się tłumaczyć. Ale uległa dusza szepcze. Moje życie przemówi samo za mnie. Kropka. Znałem kobietę, która przez lata próbowała przekonać swoją rodzinę, że jej wiara nie jest szaleństwem. Dyskutowała, płakała, starała się dowieść miłości do Boga słowami. Aż w końcu zamilkła i pomodliła się. Panie, skoro mnie nie rozumieją, odpoczywam w Tobie. Kropka. Kilka miesięcy później pokój, który z niej emanował, był tak głęboki, że rodzina sama zaczęła ją prosić o radę i modlitwę. Znałem też mężczyznę, który stracił wszystkich przyjaciół po tym, jak wybrał drogę wiary. Próbował ich odzyskać. Aż wreszcie przestał. Powiedział: Panie, jeśli mam iść sam, to pójdę. Ale nie będę już udawać, że jestem kimś, kim nie jestem. I w tej pustce Bóg napełnił go nowymi relacjami, prawdziwymi, głębokimi, zgodnymi z jego powołaniem. Prawdziwe oddanie jest radykalne. Przestajesz próbować kontrolować wszystko. Nie wymuszasz już otwierania drzwi. Pozwalasz Bogu otworzyć te właściwe. Nie zabiegasz o ludzką aprobatę. Odpoczywasz w Jego miłości. Ale żeby to przeżyć, coś w tobie musi umrzeć. Nie chodzi o ciało. Chodzi o ego. O dumę. O głód uznania. Trzeba dojść do miejsca, w którym powiesz: nawet jeśli nikt mnie już nie zrozumie, nawet jeśli wszystko stracę, nawet jeśli pójdę sam, wybieram Twój głos, Panie. I to właśnie wtedy wydarza się coś nadprzyrodzonego. Bo gdy umierasz dla świata, Bóg rodzi w tobie nowego człowieka. Człowieka wolnego, spójnego, prowadzonego nie przez oklaski tłumu, ale przez wieczny szept Stwórcy. Jest w tobie coś, czego nic nie potrafi zniszczyć. Coś cichego, lecz potężnego. Coś, co nie potrzebuje uznania, by trwać. To jak boska iskra, której nie gasi nawet najciemniejsza noc duszy. Ci, którzy przeszli tę wewnętrzną rewolucję, mają jedną wspólną cechę – przestali błagać o uwagę. Zamiast tego, zaczęli emanować spokojem, który przyciąga dusze czyste. Odeszli od potrzeby przynależności i zaczęli tworzyć miejsca, w których rany mogą się goić. Ale ta droga to nie tylko przetrwanie. Ona prowadzi do odkrycia, które może obrócić twoje życie do góry nogami. Wszystko zaczyna się od zrozumienia, że twoja samotność nigdy nie była karą, była znakiem. Nie zostałeś odrzucony, bo coś z tobą było nie tak. Zostałeś oddzielony, bo jest w tobie światło, którego świat jeszcze nie potrafi znieść. Jesteś posłańcem z innego wymiaru, umieszczonym tutaj z cichą, ale potężną misją. Dlatego wszystko wydaje się nie na miejscu.
Dlatego nigdy nie czułeś się dobrze w ramach, które cię otaczały. Nic tutaj nie wypełnia pustki w duszy człowieka, który został stworzony do czegoś więcej niż to, co materialne. To uczucie niedopasowania to w rzeczywistości echo twojej prawdziwej tożsamości. To, co boli, odkrywa prawdę. To, co oddziela, przygotowuje. To, co wydaje się karą, jest ochroną prosto z nieba. Bóg nie zostawił cię samego przez przypadek. Oddzielił cię, bo wiedział, że zbyt długie przebywanie w świecie sprawi, że zapomnisz, kim naprawdę jesteś. Zacząłbyś myśleć jak wszyscy, pragnąć jak wszyscy, a z czasem zgubiłbyś swoje wyjątkowe światło. Pomyśl o perl. Nie rodzi się piękna. Rodzi się z bólu. Coś obcego rani muszlę, a ona nie odrzuca tego bólu, lecz otacza go warstwami. Warstwami przemiany. Aż staje się skarbem. Każda łza, którą wylałeś. Każde odrzucenie. Każde bolesne milczenie. Wszystko to było szlifowaniem rzadkiego skarbu, którym jesteś. Samotność była kokonem. Światło jest nieuniknione. A przeznaczeniem perły nie jest pozostanie ukrytą na dnie morza. Jej celem jest zostać odnalezioną przez kogoś, kto dostrzeże jej wartość przez pryzmat bólu. Ty jesteś tą perłą, latarnią, która ma prowadzić zagubionych w ciemnościach. Zostałeś złamany, by zrozumieć, jak leczyć. Odrzucony, by nauczyć się przyjmować. Wyciszony, by odkryć siłę głosu, który nosisz. W Bożym planie nic się nie marnuje. Każde pęknięcie ma sens. Teraz to wszystko zaczyna układać się w całość. Nikt cię nie rozumie, bo piłeś z dwóch źródeł. Tego ziemskiego, pełnego iluzji, i tego niebiańskiego, nasyconego prawdą. Znasz rozpacz, ale też czułeś dotyk obecności, która uzdrawia bez słów. Cud nie wydarza się wtedy, gdy wszystko się układa. On przychodzi, gdy przestajesz gonić za miejscami, które nigdy nie były dla ciebie. Gdy przyjmujesz swoją tożsamość bez kompromisów. Gdy uznajesz ciszę za dar, nie za wyrok. Wtedy wszystko się zmienia. Bóg nigdy nie był daleko. Czekał tylko, aż przestaniesz szukać w ludziach tego, co tylko On może ci dać. On chciał mówić do ciebie w ciszy, ale ty krzyczałeś w bólu. Teraz, gdy wreszcie zamilkłeś, On może przemówić. Jesteś odpowiedzią. Częścią planu, którego świat nie rozumie. Jesteś rzadkością uformowaną w cierpieniu, przygotowaną do świecenia tam, gdzie inni nie wytrzymują. To jest prawdziwa rewolucja, być całością w świecie, który chce cię rozbić na kawałki. Jeśli dotarłeś aż tutaj, coś w tobie zostało poruszone. Podziel się swoją historią. Powiedz mi, kiedy po raz pierwszy poczułeś, że jesteś inny. Kiedy zrozumiałeś, że nie należysz do tego świata. I napisz jedno zdanie, które chciałbyś wtedy usłyszeć. Może to być, przejdziesz przez to albo Bóg cię nie zostawił.
Zdanie, które dałoby ci nadzieję, gdy byłeś na granicy. Przeczytaj komentarze. Może ktoś właśnie czeka na twoje słowa, by się nie poddać. Bądź narzędziem. Twoje cierpienie nie było na próżno. A jeśli teraz czujesz się samotny, proszę, zatrzymaj się i posłuchaj. Bóg postawił te słowa na twojej drodze, bo chce, byś wiedział, jesteś widziany, kochany i masz powołanie większe niż twoja rana. Jeśli chcesz zrozumieć, dlaczego zostałeś oddzielony, jak zamienić ból w siłę, zasubskrybuj ten kanał. Aktywuj powiadomienia. Co tydzień pojawiają się tu słowa, które mogą zerwać duchowe kajdany i pokazać ci, kim jesteś naprawdę w oczach Boga. I teraz zastanów się szczerze. Gdybyś miał 100-procentową pewność, że twoja samotność to przygotowanie do czegoś wielkiego, co zmieniłbyś od dziś? Odpowiedz w komentarzu. Stwórzmy przestrzeń dla tych, którzy niosą to święte znamię. A jeśli znasz kogoś, kto również czuje ten ciężar w duszy, wyślij mu ten film. Czasem jedno zdanie w odpowiednim momencie może uratować całe życie. Zanim wyjdziesz, zapamiętaj, samotność to nie odrzucenie, to inkubacja. Różnica to nie błąd, to znak wybrania. A ból to nie kara, to koszt arcydzieła, którym się stajesz. Jesteś wyjątkowy. Jesteś światłem. I twoja pora, by zabłysnąć, już nadchodzi. Niech pokój Boga, który przekracza wszelkie zrozumienie, chroni twoje serce i umysł.